Co sądzę o słowach Jego Świątobliwości Franciszka Pierwszego o związkach homoseksualnych? No, powtarzam jeszcze raz, to jest komunista. Nie wiemy, jakim cudem, jaka masoneria spowodowała, że Franciszkowi Pierwszemu udało się wysiudać bardzo dobrego papieża, jaki był Benedykt szesnasty, który przecież żyje znakomicie, mówiąc to stan zdrowia, skąd żyje świetnie. Ja już wydałem pod ziemią dwie książki Józefa Mackiewicza, W cieniu Czerwonej Gwiazdy i W cieniu Krzyża, w których on w latach pięćdziesiątych pokazywał, jak mafię i masonerię przegryzają od, od środka Kościół, Kościół katolicki. No i niestety, i niestety wygląda na to, że, że w tej chwili go po prostu opanowują. Opanowały stolec papieski. Papieski i to jest normalna, normalna komuna. Ja, ja się nie, nie poczuwam teraz do bycia, do bycia członkiem Kościoła katolickiego. Formalnie nim jestem, ale, ale z poglądów jestem raczej deistą, a, a formalne związki, jak mogę uznawać kogoś, kogoś takiego jak jakiego świątobliwość Franciszek Pierwszy za, za papieża. Po prostu wstyd. Doprowadził Kościół do że on, on to jest bardzo ciekawe, że on się nie każe nazywać Franciszkiem Pierwszym. On chce udowodnić, że będzie ostatnim papieżem, że on zniszczy Kościół katolicki. On chce być ostatnim papieżem, dlatego, dlatego nie używa nazwy Franciszek Pierwszy, bo już innych Franciszków nie będzie. Co